Dziękuję. No cóż, za kilka dni będziemy mieli wesołą i smutną zarazem uroczystość, ale że dzisiaj jest tak wspaniały dzień, postanowiliśmy to uczynić właśnie dzisiaj. Panie dyrektorze, poproszę tutaj na środek. W związku z tym, że za parę dni będziemy się żegnać, składamy serdeczne podziękowania dla superdyrektora za wspaniałą współpracę oraz stworzenie niezapomnianego klimatu w naszej firmie. Dziękujemy za wszystko. Mamy nadzieję, że będziemy się jeszcze bardzo często widzieć na wszystkich naszych imprezach, na które już teraz z tego miejsca serdecznie zapraszamy. Także z rąk pani zastępcy Krystyny Łukasiuk wspaniały medal od nas wszystkich oraz coś, pamiąteczka na półkę.
Jeszcze nie. Jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze nie, panie dyrektorze. Raz. Szanowni Państwo, pan dyrektor Sławomir Grygo był osobą, która w znacznym stopniu pomogła tworzyć obraz tego portu i wszystkie te imprezy, które były organizowane przez Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji, to był głównym twórcą tych uroczystości. Panie dyrektorze, my jako obsada portu chcemy wyjątkowo panu podziękować e, za tę naszą współpracę i serdecznie zapraszać w każdej chwili, w każdym momencie, żeby mógł pan z nami tutaj jeszcze być już jako emeryt. Panie dyrektorze, dziękujemy. Od portu sportowa nagroda. Dziękujemy serdecznie.
No i tak wygląda wyrok, który wykonali dzisiaj na mnie, że czas zabierać się na emeryturę. Przychodzi czas, trzeba ustąpić miejsca młodym, ale chciałbym powiedzieć dwa zdania, że czułem się bardzo dobrze w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji, pracowało mi się dobrze, wspólnymi siłami. Zrobiliśmy dosyć dużo, port żyje, wszystkie obiekty sportowe, którymi administruje MOSiR, tętnią życiem na basenach, na Orliku, na stadionie.
I to jest, proszę Państwa, dzisiaj te ciepłe słowa kierowane pod moim adresem, to zasługa tych ludzi, którzy dzisiaj tu są i jeszcze ponad setka tych, których nie ma, a w chwili obecnej po prostu wykonują swoją pracę, czy od poniedziałku począwszy do poniedziałku przez cały czas. Pracujemy w godzinach od pół do ósmej do szesnastej i pracujemy też częściowo załoga przez dwadzieścia cztery godziny. Jest to znacząca firma w mieście Łomża, która stara się na co dzień wykonywać swoje obowiązki w ten sposób, żeby łomżyniacy czuli się jak najlepiej na naszych obiektach, żebyśmy mogli Wam organizować czas wolny w najwłaściwszy sposób. Dlatego serdecznie dziękuję. Dziękuję całej załodze MOSiR-u, którzy są waszymi, moimi i sąsiadami, i mieszkańcami Łomży. Myślę, że MOSiR spełnia swoje obowiązki w sposób właściwy i ciągle myśląc o tym, co jeszcze zrobić, żeby było jeszcze lepiej. Ja, kończąc swoją już karierę zawodową, na koniec bądźcie z MOSiR-em. Korzystajcie z tych obiektów. Dla zdrowia, dla przyjemności, dla radości. I w ten czas wszyscy będziemy zadowoleni. Dziękuję całej załodze MOSiR-u, dziękuję Państwu, a przy tej okazji proszę przyjąć i słowo przepraszam. Być może coś gdzieś nawaliło, może coś na czas nie zrobiliśmy, ale pamiętajcie, szanowni widzowie, że wy jesteście najważniejsi i dla was zawsze MOSiR będzie służył. Dziękuję, dużo zdrowia, szczęścia i jak najwięcej uśmiechu.